Hejka kochani, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj będę otwierać prezenty od moich rodziców, e, które dostałam właśnie pod choinkę na święta dla Amelki od mamusi, e, dla Amelki od taty. I tak samo możecie obejrzeć film na, na kanale Rodzinka, e, gdzie moi rodzice i moja siostra otwierają prezenty, które im kupiłam, więc łapcie, linka macie w opisie. No i dobra, e, możemy już sobie przechodzić, tylko pamiętajcie o łapce w górze i o subskrypcji, aby być na bieżąco. I tak samo wpadajcie do mnie na Instagrama, brakuje mi tylko dwieście obserwujących do pięćdziesięciu tysięcy, mam nadzieję, że wbijecie e, mi to pięćdziesiąt tysięcy do końca tego roku. E, tak samo wpadajcie na mojego TikToka amelcia kropka a, no i na i, ten, na <laughs> Snapa Unicorn szesnaście. No i dobra, zaczynajmy. Może najpierw, w sumie nie wiem, który pierwszy, może zacznijmy od prezentu od taty. Jestem naprawdę bardzo ciekawa. Bardzo, bardzo, bardzo. To jest taką... Uuu, to jest szczotka, wow! Szczotka prostująca włosy, wow! Właśnie chciałam ją. Ale świetnie, patrzcie, z tej firmy mam e, prostownicę. Wow, ale super. Dobra, zaraz otworzę. Tylko teraz, a w sumie, dobra, teraz. E, naprawdę nie spodziewałam się, ani trochę. Tofik, cichutko. Dobra, teraz przeczytam, e, na czym w ogóle polega ta szczotka. E, zintegrowana funkcja jonizacji zapobiega elektryzowaniu się włosów, pozostawiając je gładkie przez długi czas. Uuu. Nie wiem w sumie, jak to będzie działać, ale jest bardzo ciekawe. E, ceramiczne włosie wzbogacone keratyną i olejkiem z migdałów dla gładkich, błyszczących i zdrowo wyglądających włosów. Uuu, jakiś olejek ma i dzięki temu są włosy właśnie gładkie. Ej, na razie to bardzo fajnie się zapowiada. Płaskie brzegi umożliwiają profesjonalną stylizację, dodając włosom objętości. I jeszcze mamy trzy ustawienia temperatury. Niska sto pięćdziesiąt, średnia sto dziewięćdziesiąt, wysoka dwieście trzydzieści. To ja będę sto dziewięćdziesiąt. E, jeszcze ceramiczne włosie dla lepszego poślizgu i nieskręcających się włosów. Ale świetnie, czyli ona po prostu jakby tak dba o włosy, żeby było gładkie, zadbane. I tak samo prostuje i naprawdę bardzo, bardzo jestem zadowolona. Dzięki, tato. <laughs>
Nie ma za co, ona prostuje włosy, wiesz o tym.
No właśnie wiem, super.
Razem z prostownicą.
Dostałem.
Ale naprawdę ja chciałam, mówiłam to.
No.
Otwieraj ode mnie.
Dobra, teraz od mamy, ale jestem ciekawa, ja nie mogę.
Ciekawe otwieraj.
Naprawdę bardzo jestem ciekawa.
My to patrzymy po prostu razem z mamą, jaka jest reakcja Amelki, bo Amelka o niczym nie wie.
Dobra, jestem naprawdę bardzo ciekawa.
Mam nadzieję, że będziesz zadowolona.
Raczej będę. Dobra, uwaga. Pierwsza rzecz.
<laughs> Serio, mamo. Chciałam coś taki właśnie zestaw e, od Ziai. I mama go kupi-, mama mi go kupiła, ale fajnie. E, białe mydło do ciała. E, bardzo ono ładnie pachnie, ale fajnie.
Nie wiem, czy to miałaś, czy nie?
Nie, miałam czarne.
No właśnie, tak myślałam.
O, przepięknie pachnie, super. Świetnie, na razie sama pielęgnacja. Dobra, kolejna rzecz. Uuu, e, te gąbeczki do twarzy. To się nazywa jakoś inaczej.
Blend? Blend?
No właściwie Beauty Blender. Dobra, bardzo ładne. Takie mikołajkowe, świąteczne. Fajnie, fajnie. Na razie zapowiada się wszystko super. Dobra, dalej. Uuu, etui. Na telefon. Też bardzo ładne, patrzcie.
Serduszko pasuje ci do bransoletki.
Do bransoletki, patrzcie, mam bransoletkę, o.
Mm, mama, super. Połączenie.
Fajnie, fajnie, no. Na razie różowo. Dobra, kolejna rzecz. Uuu, mamy fluid korektor do twarzy z nutą mięty. Aha, to właśnie z Ziai. I to jest właśnie ta taka druga seria. Nie widziałam tego fluidu. Zapowiada się bardzo fajnie, naprawdę. Ale nie widziałam go. Ciekawa jestem. Fajny pomysł w sumie. Dobra. I dalej. Uuu, co to jest? O, ja nie mogę, czy to jest jakaś bransoletka? Albo coś w tym stylu z kru-, kruka, ja nie mogę. Uwaga. Wow, to naszyjnik. Ale ładny. Ja nie mogę, patrzcie. Srebrny. Ej, naprawdę w ogóle się nie spodziewałam. Ale fajnie, prawdziwe srebro. Jestem ciekawa, ile kosztowało. <laughs> Ej, wow. Mamo, dziękuję, naprawdę bardzo ładny.
Krótki.
Załóż, am-, ma, Amelka. Mama, pomóż.
No to może mamie założyć.
No.
Ale fajnie, prawdziwe srebro.
To jest taki króciutki do, do bransoletki.
No właśnie super.
Serduszko.
Ja nie mogę. Właśnie fajnie, że naszyjnik byłam, bransoletkę mam. Mama pomyślała.
Może otwieraj dalej, ja ci to rozplątam wszystko, za chwileczkę i będziemy układać.
Dobra. E, to coś tam jeszcze jest?
W końcu pokażemy, okej?
<laughs> Dobra. I chyba ostatnia rzecz. Albo nie. O, <laughs> gumki. Spoko. No właśnie, e, gubię często gumki, więc przydatne.
Amelka zawsze gumek nie ma, ale zawsze je kupujemy.
I jeszcze ostatnia rzecz. Świeczka, wow! Mikołaj, Santa Claus. Patrzcie. Ale fajny. Ciekawe jak pachnie, otworzyłabym. Dobra, otworzę. Naprawdę kocham świeczki i mam nadzieję, że będzie ładnie pachnieć.
Pani coś tu podglądała mi tę cenę tylko.
A zobaczcie, ile kosztuje.
Nie ma ceny.
<laughs> Nie ma?
Jak Amelka zadowolona jesteś z prezentów?
No, zadowolona jestem, bardzo zadowolona.
Na pewno.
Najbardziej chyba ze szczotki. Nie no, żartuję, naszyjnika, naszyjnika.
Wow.
Ja wiedziałem, że ci jest szczotka potrzebna, musiałem ją kupić.
Naszyjnika i szczotkę.
Od razu, ja szybki w temat. Poszedłem do sklepu, wiedziałem, szczotka, pyk.
Tak?
Ami, ubieramy.
Kupuję. Nie kombinowałem. O, teraz Amelka, mama ubierze.
No spoko pachnie, ale
Popatrz do góry.
Amelce.
e, właśnie nie wiem co to do końca jaki zapach, taki zwykły. Dobra, mamo.
Czy popatrz jeszcze na koniec, jakie ma ładne skończenie.
Pokaż.
Kruk.
O, fajnie.
Napis kruk z tej strony.
Dobra, mama, zakładaj. Zobaczymy, jak będę wyglądać.
Tylko ja mam takie długie paznokcie, że mi będzie bardzo ciężko.
Dasz radę.
A piesek co tu chciał?
<laughs>
No zobaczymy, jak Amelka wygląda.
A jestem ciekawa tego fluidu, naprawdę go nie widziałam.
Widzisz, no to ja sobie tak wpadłam, zobaczyłam.
Tofik, chodź. Chodź, Toficzek, chodź.
Aha, sobie myślę, tego nie widziałaś na pewno.
No.
No, bo nie, bo byś dawno kupiła.
A Tofik już
No właśnie.
Znając ciebie.
prezenty dostał wczoraj od nas.
Panie, chyba ja nie tego nie zrobię.
Pyszne karmy.
Dasz radę.
Ja mam takie długie...
Okej, mam już założony naszyjnik. Naprawdę bardzo, bardzo ładny i mama wiedziała właśnie, czy srebro, czy złoto, bo ja bardziej wolę srebro. Ogólnie noszę kolczyki srebrne, jak widać. I jestem bardzo zadowolona z prezentu, dziękuję wam. E, najbardziej mi się podoba szczotka i ten naszyjnik, chociaż wszystko jest fajne. Na pewno mi się wszystko przyda. Mama, nie wiem skąd wiedziałaś, ale Beauty Blender właśnie chciałam kupić nowy, bo tamten był już w sumie długo go używałam i był taki zużyty, taki brudny i, ym, i świeczka też bardzo ładna. No ten zestaw to ja już w ogóle chciałam, a gumki przydatne, nie? Dobra kochani, no to ja na tym kończę ten odcinek. Pamiętajcie o łapce w górze i ogólnie możecie się pochwalić, co wy dostaliście, a jak nic nie dostaliście, to się nie martwcie. Na pewno e, właśnie w sumie ważne jest to święta, żeby spędzić z rodzicami, a nie są ważne prezenty. I tak samo wpadajcie do mnie na Instagrama amelie kropka yt, żeby wbić pięćdziesiąt tysięcy i to co ty tam robisz, Tofik? Idź na balkon. <laughs> Pa, pa kochani, życzę wam wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku. Pa!
Pap, wpadajcie na rodzinkę.
Pa! Pa!